Dzień dobry Państwu. Chciałbym dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat elektrostatyki. Króciutko zacznę od historii elektrostatyki, a później chciałbym pokazać kilka doświadczeń. Przejdźmy do pierwszego eksperymentu. Użyję do tego bursztynu. Nieprzypadkowo, bo proszę Państwa, to było pierwsze doświadczenie z elektrostatyki właśnie z bursztynem. Przypisuje się to doświadczenie Talesowi z Miletu, a więc jest to doświadczenie wykonane już w starożytności. Już w starożytności zaobserwowano, że bursztyn potarty o jakieś sukno potrafi przyciągać niewielkie strzępki materiału albo papieru. Spróbujmy zobaczyć. Proszę zobaczyć, rzeczywiście siły oddziaływania elektrostatycznego są na tyle duże, że potrafią takie kuleczki styropianowe uchwycić. Proszę Państwa, bursztyn po grecku nazywa się elektron, czyli stąd nazwa elektryczno, elektryczność. Czyli elektryczność pochodzi od bursztynu, od tego pierwszego doświadczenia, jakie zostało wykonane właśnie z elektrostatyki. Okazało się, że jednak ludzie nie za bardzo się tym zainteresowali i przez setki lat nikt do elektryczności, do elektrostatyki nie wracał. Dopiero siedemnasty wiek przyniósł nowe doświadczenia z elektrostatyki i burzliwy, dynamiczny rozwój elektrostatyki. Dzisiaj, proszę Państwa, nie musimy używać bursztynu. Jak sami Państwo zapewne wiecie, mamy wiele materiałów, które się elektryzują. Są to najczęściej tworzywa sztuczne i sami pewnie na co dzień no, doświadczacie elektryzowania polarowych bluz i tym podobnych rzeczy. Zobaczmy teraz kolejny eksperyment. Mam tu takie dwa współczesne już przedmioty, balon i berecik wykonany z tworzywa jakiegoś sztucznego. Nie wiem dokładnie, co to jest, polar, ale w każdym razie ciepły berecik. Pocierając berecikiem balon, spróbuję go naelektryzować i spróbuję teraz przykleić do no, tablicy tutaj. Proszę zobaczyć, że oddziaływania elektrostatyczne są oddziaływaniami bardzo silnymi. Zwykle pomiędzy takimi niewielkimi przedmiotami nie obserwujemy przyciągania na przykład grawitacyjnego. Natomiast w przypadku elektrostatyki rzeczywiście te oddziaływania są silne. Czy chodzi tutaj o elektryczność, bo mówimy o elektrostatyce, czyli wiąże się to z elektrycznością, ale czy na pewno są to oddziaływania typu elektrycznego? Sprawdźmy to. Jak Przekonamy się, że mamy do czynienia tutaj z ładunkiem elektrycznym, z elektrycznością. Użyję do tego takiego malutkiego przedmiotu, jest to neonówka. Neonówka działa w ten sposób, że jeżeli płynie przez nią prąd, to wtedy ona się zaczyna świecić. Jeżeli zbliżę neonówkę do naładowanego balonu, który jest izolatorem tak naprawdę, na powierzchni jego zbiera się ładunek, to powinniśmy zaobserwować na chwileczkę przeskok ładunku do neonówki i później do mojego ciała. A więc poprzez neonówkę i moje ciało rozładuje się częściowo ten balon. Ten moment przeskoku ładunku powinniśmy zarejestrować jako zapalenie na chwileczkę naszej neonówki. Zanim przystąpię do doświadczenia, muszę tutaj berecikiem porządnie naładować balon. I teraz, proszę Państwa, zbliżam neonówkę. Mam nadzieję, że jest to widoczne, proszę Państwa, że mamy tutaj do czynienia z przeskokiem ładunku, że ta neonówka zapala się. Czas dowiedzieć się troszeczkę więcej na temat ładunków elektrycznych, jakie gromadzą się. Wykonajmy tutaj kilka prostych doświadczeń. Mam dwie rurki wykonane z P C V i spróbuję je potrzeć takim futerkiem. Na początek pierwsze i umieszczę na takim obrotowym ramieniu. Teraz naelektryzuję drugie i zobaczmy, jakie będzie oddziaływanie. Mamy te same materiały potarte tym samym materiałem, czyli futerkiem. Co możemy zaobserwować? Że mamy tu do czynienia z odpychaniem. O, ja spróbuję zatrzymać i teraz w drugą stronę obracam tę rurkę. Łatwo się domyśleć, <laughs> że rurki te odpychają się. Proszę Państwa, no więc naładowane tym samym ładunkiem rurki odpychają się. Użyję teraz innego materiału. Zarówno pałeczki, laski, mam taką laskę szklaną, plus do tego jeszcze inną szmatkę i zobaczmy, jak będzie teraz wyglądało oddziaływanie. Ewidentnie widać, że tym razem te nasze materiały przyciągają się. A więc mamy do czynienia z dwoma ładunkami. Tak naprawdę na tej pałeczce szklanej zebrał się ładunek dodatni, natomiast na y, rurce P C V ładunek ujemny. Skąd się wzięły te ładunki? No, domyślamy się, że to powstało przez potarcie, no ale skąd się wziął ładunek? Dlaczego na y, pałeczce szklanej mamy ładunek dodatni? Trąc szmatką, tą pałeczkę, elektrony ze szkła przechodzą na szmatkę, a więc tu został niedomiar elektronów, a więc pałeczka jest naładowana dodatnio, natomiast na szmatce zebrał się ładunek ujemny. Skoro yy, ta rurka wykonana z P C V jest naładowana ujemnie, no to jak widać przyciągają się wzajemnie. Czyli jednoimiennie naładowane materiały będą się odpychały, natomiast różnoimiennie naładowane materiały będą się przyciągały. Zróbmy jeszcze jedno doświadczenie. Tym razem użyjemy pręta aluminiowego. Do tej pory posługiwaliśmy się dielektrykami, czyli izolatorami, materiałami, w których ładunek elektryczny nie może swobodnie się przemieszczać. Tym razem na tym ramieniu obrotowym umieściłem przewodnik, czyli materiał, w którym ładunki elektryczne, elektrony mogą się swobodnie przemieszczać. Jak będzie się zachowywał w takim razie przewodnik w pobliżu naładowanych elektrycznie dielektryków? No zobaczmy. Ładuję teraz ujemnie tą rurę P C V i zobaczmy, co się dzieje. Proszę Państwa, można zobaczyć, że metal jest przyciągany przez tę rurę, czyli mamy naładowaną ujemnie rurę P C V i metal jest przyciągany do tej rury. Spróbujmy odpowiedzieć doświadczalnie, jak zachowa się metal w takim razie, jeżeli zbliżymy do niego naładowaną dodatnio pałeczkę wykonaną ze szkła. Czy będą się przyciągały, czy też odpychały? Proszę zobaczyć, że i tym razem mamy przyciąganie pręta metalowego do pałeczki wykonanej ze szkła. Spróbujmy wyjaśnić króciutko, dlaczego metal był zawsze przyciągany przez nasze naładowane tworzywa sztuczne. Proszę Państwa, spójrzmy na taką, taki pręt metalowy. W pręcie metalowym mamy atomy, przy, w przypadku których elektrony walencyjne są bardzo słabo związane. One tak naprawdę najczęściej krążą w postaci takiego gazu elektronowego. Oczywiście atomy, czyli już w tym momencie jony, nie mogą się swobodnie poruszać, natomiast gaz elektronowy jak najbardziej. Jeżeli zbliżymy w takim razie do takiego pręta czy rurki wykonanej z przewodnika pręt naładowany dodatnio, wtedy elektrony, które swobodnie mogą się, proszę Państwa, przemieszczać, Zaczynają być przyciągane przez dodatnio naładowaną pałeczkę i proszę zobaczyć, mamy w takim razie w tym miejscu skoncentrowany ładunek ujemny, a więc ujemny z dodatnim przyciągają się. Proszę Państwa, jeżeli spojrzymy teraz na drugą sytuację, jeżeli zbliżymy pałeczkę ujemnie naładowaną, to elektrony spychane są na koniec tego naszego pręta, odpychane są od ładunku ujemnego, a tutaj mogę, można powiedzieć, pozostał nam większościowy ładunek dodatni, a więc ujemny z dodatnim również będą się przyciągały. To jest wyjaśnienie tej zagadki, którą przed chwileczką pokazałem. Chciałbym pokazać jeszcze to samo, które, doświadczenie, które przed chwileczką było, ale w nieco innej odsłonie. Chciałbym pokazać, że takie doświadczenie, proszę Państwa, można zrobić w domu. Mam tutaj zawieszoną na nitce kuleczkę wykonaną z folii aluminiowej, a tutaj pocieram znanym nam berecikiem balon i proszę zobaczyć, co się na początku dzieje. Kuleczka zaczyna być przyciągana, już wiemy dlaczego. Przyciąga, przyciąga, dotknęła i proszę zobaczyć, w tej chwili już jest odpychana przez balon. Dlaczego? No wcześniej nie posiadała ładunku elektrycznego, ale w momencie, kiedy dotknęła do balonu, ładunek z balonu przeskoczył na kulkę. No i teraz zarówno balon, jak i kuleczka są jednoimiennie naładowane, stąd widzimy wyraźne odpychanie pomiędzy jednym a drugim. Proszę Państwa, na koniec jeszcze króciutkie doświadczenie. Mówiłem do tej pory o ładowaniu ciał poprzez pocieranie. Tym razem chciałbym pokazać jeszcze troszeczkę inny sposób naładowania ciała. Zacznijmy od urządzenia, które tutaj mam, to jest elektroskop. Elektroskop, zobaczmy jak działa. Jeżeli naładuję pałeczkę szklaną, zbliżę do tego elektroskopu, dotknę, to proszę zobaczyć, na tych wąsach metalowych odłożył się ładunek dodatni, czyli nadwyżka ładunku dodatniego przepłynęła, następuje odpychanie w tym wypadku tego, tej naszej wskazówki od pionowego ramienia. Elektroskop jest naładowany. Jeżeli dotknę ten elektroskop, proszę zobaczyć, że rozładowałem go, ładunek przez moje ciało przepłynął do ziemi. Proszę Państwa, jeszcze jeden sposób ładowania, o którym wspominałem, jest to sposób ładowania przez indukcję, albo inaczej przez wpływ, jak to się mówi. Po polsku, tak byśmy powiedzieli. Proszę zobaczyć, jak to zrobię. Nie muszę naszego elektroskopu w ogóle dotykać. Zbliżam pałeczkę. Już teraz, jeżeli to jest pałeczka Dodatnio naładowane elektrony zbliżają się do pałeczki dodatnio naładowanej. Teraz odprowadzę te elektrony poprzez swoje ciało i odsunę pałeczkę. Proszę zobaczyć, że elektroskop pozostał naładowany, czyli nie dotykając elektroskopu udało mi się go naładować. Mam nadzieję, że doświadczenia z elektrostatyki się Państwu spodobały. Jeżeli tak, to proszę Państwa, zapraszam do części drugiej filmu o elektrostatyce. Tam już będą wysokie napięcia.